Witam wszystkich. Dzisiaj po raz kolejny Bug. Zakochałem się w tej rzece. Jak jest możliwość, to przyjeżdżam. Dzisiaj miła niespodzianka, bo zastałem tutaj prezesa mojego koła oraz jeszcze jednego kolegę właśnie z koła i siedzimy tak w miarę obok siebie. Ja z prawej strony, a oni później wzdłuż nurtu po dwie wędeczki, po drugą stronę jakoś na grubo zarzucę na tabelce albo na suwę z kukurydzą. Ktoś może jakąś łopatę złapie. Zobaczmy, co my tutaj dzisiaj ze sobą mamy. Tu jakieś dodatki, robaki. Sypiemy sobie od razu troszkę rubinowej pinki. Białe. To nasza dzisiaj główna chyba przynęta będzie. I zwykła pinka. Mam tu koper melasę, kolendę, karmel, jakieś pieczywko fluo, pelecik. Jako dodatek jesteśmy rekreacyjnie, więc można. Tu też czysta zanęta, w razie jakbym chciał zasmużyć. A tutaj mam zanętę. Fajnie teraz nauczyłem się podpisywać. Tu napisano rzeka, Wonder Black jeden do jednego. Dużo pinki z ostatnich zawodów. I to sobie użyję. Plus mam jeszcze jakąś inną zamrożoną, widzę, z, fra z frakcją kukurydzy. Też sobie, aha, z kukurydzą i peletem. To na grubo. To może w inne miejsce to sobie wrzucę. Ta wędka na grubo. Będę używał tej zanęty, a tamta zawodnicza. Będę łapał na moją wędkę główną na Razera. Tu jeszcze mam duże rubinowe. Już mi robaki włażą, no nie. Dobra, tak jak ostatnio, znowu je zasypię czymś sypkim, tym razem koper melasu. Wypiję to trochę wilgoć i nie będą wychodzić, mam nadzieję. Tutaj trochę wody na domaczanie, może być ta z peletu. Dzisiaj trudny dostęp do wody, musiałem sobie wiaderkiem nabierać. Robię sobie trzy różne konsystencje wałków. Po prostu sześć wałeczków. Nie mam jakoś strasznie dużo tego towaru dzisiaj, więc po prostu jak najmniej go tracić w rozmyciu. Wałki mam nadzieję, że będą się bardzo wolno osypywały. Nie tak jak taki luźny towar z koszyczka. Więcej trafi w moje miejsce wędkowania. Tak w teorii. Dobra, siedem wałeczków wyjdzie. Tu sobie odsypałem resztę tej zanęty. Jak coś mam czystą spożywkę i też ten grubszy towar z peletem kukurydzą. Aha, zapomniałem. Tu mam jeszcze Jokersa zamrożonego w ziemi. Większość dodam do tej zanęty na główną wędkę, a tu na grubo tylko resztę.
Tu już doklejać nie muszę. Tak zaraz będę się gruntował. Tu czysta zanęta. Trzeba dokleić jeszcze. Oj, do, dowilżyć, a później dodać bentonitu na koniec. Tu jeszcze nie wiem, co z tym zrobię. Czy będę rzucał wałki, czy tak na luźno. Na razie wygruntuję sobie jedną wędkę. No i główna wędka. Razer trzy sześć metra. Gruntuję i biorę się za wędkowanie. Hmm. Dość ciekawy tutaj jest. Ogólnie bardzo płytko. Do połowy szerokości spada około trzech sekund. Co jest dwugramowy gruntomierz. A już dalej dwie sekundy. Czyli będziemy łapać bliziutko. Mógłbym nawet łapać spod nóg. Od półtorej metra za mną, tak do piątego metra jest chyba ta główna rynna. Tak, to trzy i pół. Będzie zjeżdżać tutaj. Drzewa też mam za sobą, więc muszę uważać, uważać na rzuty. Zaklipsuję się tutaj, jeszcze raz sprawdzę. Jak są te trzy i pół sekundy. To już jestem w domu. Chcę sobie wziąć jak najdalej, ale łapać na tym najgłębszym miejscu, które i tak jest płytkie. Dobra. Tak zaryzykuję i tą wędką spróbuję puścić te wałki. Powinienem zmienić sobie na trochę mocniejszą. Zapodziałem gdzieś moją szklankę, o jest. A drugą wędką może gdzieś bardziej w rozmyciu będę próbował, czy coś takiego. Taka szklanka z Prestona chyba. Wkładam wałeczek. Jeszcze minimalnie muszę go ścisnąć. To jest chyba ten o, z najmniejszą ilością kleju. Wkładam wałeczek. Leciutko czepuję. I jadę. Hamulec zakręcony. Mam nadzieję, że szczytówka nie pójdzie. Drugi wałeczek. Leciutko czepuję.
Wędka Sensas Black Arrow sześćset. Tutaj albo pojadę od razu z kukurydzami dwoma, albo z dumbbellsem, zaraz zdecyduję. A tą główną wędką będę się bawił. Mam nadzieję z krąpiami. Może jakiś leszcz podejdzie. Myślę, że dzisiaj koszyczki czterdziestogramowe w zupełności wystarczą. Albo dobra, tu dam pięćdziesiątkę, bo tu bardziej w rozmyciu będę łapał, nie chcę, żeby jeszcze dalej mi tam spływał. A główna wędka czterdziestką. Też mam tutaj podwójną skrętkę. Nawet fajnie się prezentuje, taka gruba. Tu damy troszkę grubiej, znaczy najgrubiej jak mam, szczerze mówiąc. Haczyk dwunastka na przyponie zero czternaście. Tylko sobie skrócę trochę przypon. Ostatnio właśnie bardziej mi się sprawdzał minimalnie krótszy, pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, bardziej niż te moje siedemdziesiątki. Na koniec haczyka zakładam gumeczkę i fermentowana kukurydza. Mam w zanęcie kukurydzę, więc ma to sens, myślę. Patrzcie, jak to odprowadza. Moim zdaniem fajowo. A na głównej wędce zdejmuję szklankę. Zakładam koszyk czterdziestogramowy. Na razie zaczniemy od haczyka numer szesnaście na przyponie zero dwanaście. I też go sobie troszkę skrócimy. No i można zaczynać. Białe dwie pineczki. Mam dendrobenę, mam kukurydzę. Zaraz ją sobie może potnę. Na razie na biało polecimy. Też chyba okulary będzie trzeba zainstalować. O, słońce naprzeciwko mnie. Jest godzina szósta dwadzieścia, więc zaczynamy tak do jedenastej trzydzieści. Pierwsze branie przegapiłem, robak obgryziony. Naprawdę to słońce jest wkurzające. Wali prosto we mnie. Jest pierwsza rybka na białego spinku. Ładny krąpik. Dobra, ja rozkładam siatkę. Będziemy coś tam liczyć. Jestem tutaj, gdzie w przedostatnim odcinku, tylko że może z kilometr bliżej, albo niecały. Do mojej czystej zanęty dodaję bentonitu. Czysty Gross Gardens Club. To tak na przywołanie ryb, na zrobienie chmurki. Jakby mało się działo. Na razie pod spód, nie będę tego używał. Moja zanęta pod drugą grubą wędkę.
Jest kolejna szczuka. No, coś czuję, że tych krąpików tutaj trochę jest. Będziemy sobie odławiać. Siatkę rozłożyłem. Tak to wygląda w miarę bezpiecznie. Się tam zsuwają. Na dabelca na razie cisza. Bardzo lekkie brania. Już te krąpie mnie tutaj do tego przyzwyczaiły. O, płotka. Pięknie. Kurczę, powiem wam, że przyzwyczaiłem się i wolę wędkować na jedną wędkę. Ale już się tak nastawiłem z tymi dumbbellsami, dwoma różnymi zanętami, więc niech sobie stoi ta druga, ale mi tylko przeszkadza. Na jeziorku sobie może się tam zarzucić z boczku, dwa metry wystawić tutaj. Jest trochę gorzej pod tym względem, no ale nic, walczymy. Jest ryba. Łowię na takim dystansie, że po prostu po zwinięciu z metra żyłki od razu zaczyna się moja strzałówka. Albo zaczep, albo troszkę większa ryba. Nie, krąpik, ale cieszy. Bardzo płytko w porównaniu do ostatnich zawodów na Woli Uhruskiej. Tutaj jesteśmy w okolicach Dorohuska. Tam miałem taką głębinę osiem sekund, spadał podajnik pięćdziesiąt, czy sześćdziesiąt, a tutaj trzy sekundy niecałe czterdzieści spada. No ryba za rybą będzie raczej, przynajmniej na razie. O, jednak teraz nie. No to jeszcze raz szybko widzę, jakiś tam robak jest. Coś malutkiego. Dobrze, teraz minimalnie zmienimy przynętę. Ciachniemy sobie kawałek dendrobeny, nabijemy i przypniemy to pineczką rubinową. Coś takiego. Bo na dwa białe, bardzo małe krąpiki mi się wkręciły.
O nie. Puściło. Na dumbbellsa na razie cisza. Jeszcze dam mu kilkanaście minut i zmienię może na ten drobenę z kukurydzy. No, są natychmiastowe brania. Tylko na razie same małe ryby nam się wkręciły. Ale już potrzeba czasu, za łatwo by to było, żeby od razu odławiać jakieś fajne okazy. Pierwszy był największy krąp, a później już coraz gorzej. Dobra, powrócę jednak do białych robaków. Zrobiłem drugi rzut na tego dumbbellsa. Tutaj dosypuję sobie tego karmelu mojego. Ostatnio myślę, że na zawodach w miarę podziałało. Miałem tam jakieś ryby, tyle że większość spiętych. Jednego tylko leszcza wyciągniętego, ale cztery kilo bez grosza zrobiłem, więc nie było tak źle. Zmieniłem tutaj też haczyk na czternastkę, na takim samym przyponie zero dwanaście, czyli trochę większy. Zakładam sobie trzy białe, ale cały czas drobnica się mnie trzyma. Może karmel zadziała i przyniesie mi takiego leszcza. Już skubię, mała ryba. Jeszcze się koszyk dobrze nie ustawił, a już skubało. Ale przeczekam chwilę. A teraz już czekać nie mogę. Z koszyka dobrze nie wypukało. Może minimalnie za mocno dobijam. No, jest już ładny krąp. Może powróciły. Czy ładny. No lepszy niż te wcześniejsze. Na pęczek białych. Teraz jeszcze piątego dobiję. Na dumbbellsa cisza. Niedługo zmienię na kukurydzę podpiętą dendrobeną. Ojej, oj, kiełbik podszedł. A później może jak się znudzę ładowaniu tych leszcz, e, tych krąpików, to sobie dwie wędki na grubo postawię. Donęcę pelecikiem. Dendrobena. Może teraz damy trochę więcej. Dwa razy ją przebiję. Jest rybka na kukurydzę i czerwonego.
Hmm. I spadła, bo mi się tu żyłka zaczepiła. Ajajaj. Mamy gdzieś godzinę siódmą trzydzieści, więc trochę ponad godzinę wędkowania. Na razie sama drobnica. Tu może był fajniejszy krąp, ale go nie wyholowałem niestety. No po tym leszczu, który nie wiem, czy się nagrał, złapałem jeszcze płotkę, też na dendrobenę z kukurydzą. I teraz już obie wędki, ta sama przynęta i polujemy. Leszczyk taki dwieście pięćdziesiąt punktów. Kilka ziaren kukurydzy do koszyka. Niech tam mają. Dendrobena z kukurydzą bez szału. Takie ryby się potrafią czepiać. I zakładam to samo, tylko w trochę cieńszym wydaniu. Mniejszy robak i mniejsze ziarno kukurydzy. Zrobić sobie porównanie. I tutaj też mam w zanęcie dość sporo karmelu. Bo już wcześniej na zawodach sobie dodawałem. Czyli w tej mrożonej mieszance już było i tutaj nad wodą też trochę dałem. Miałem małą rybę tutaj na lewą wędkę, ale weszło w zaczep przy samym brzegu. Poszło. Na przyponie strzałowym trzeba wiązać. O, jest na prawą wędkę krąpik na dendrobenę z kukurydzą. Hmm, taki grubszy. Hmm, jest rybka na lewą wędkę. Dużo mniejsza. O, sama wpadła do siatki. Robak został, kukurydzę dobijam. Kilka ziaren do zanęty. Tak ta mieszanka się prezentuje u mnie. Jest nawet gruby pelet, widzę, jakaś ósemka czy dziewiątka. Dwójeczka, kukurydza, parę robaków. Mogę też zacznę używać pelecik. Troszkę mi przesechł. Dowilżymy go wodą z kukurydzy. Niech sobie tam jeszcze dochodzi. Wpadłem też na pomysł, żeby dosiekać trochę kukurydzy. Na razie do tej lewej wędki, do tej grubszej mieszanki. Nie wkładam tego już w oddzielny pojemnik, tylko tak w tej zanęcie będę siekał. A cały ząb kukurydzy ma się wyróżniać na haku. Dobra, nie za mało też, żeby była. Mieszamy. I tak to będzie grubo. Nie chce mi się wydawać kilkadziesiąt złotych. Mam małe wiadereczko, sznurek doczepiony. W miarę na środku. Rozwijam. Rzucam. Jest woda. Muszę sobie wymienić tą starą w misce, bo już tutaj śmierdzi.
Mam kolejnego leszczyka, nie za duże na ziarno kukurydzy się skusił. Na prawą wędkę. No dobra, biorę się za wędkowanie. Dłuższą chwilę się poopalałem bez kamery. W tym czasie spiąłem fajną rybę, raczej leszcz na lewej wędce. Połowa holu, spinka. Haczyk jest, wszystko jest. Na prawej wędce, teraz jest kukurydza z białym. Już na taką kanapeczkę złapałem jednego fajnego krąpia. Ta podstawowa zanęta mi się kończy. Zaraz myślę puszczę z trzy cztery koszyki czystej zanęty. A tutaj będę kontynuował tak na grubo. Mam tam za sobą resztę tej mieszanki. W razie większe ryby daje ta lewa wędka. Tu taki kolega na kanapkę kukurydzy z białym. I zakładam tego mojego bajtapa dwudziestogramowego od buru. Tu mam czystą zanętę i pelet. Taka mieszanka wybuchowa. Zobaczymy. Podnęcę to wszystko pod prawą wędkę, a tam cały czas w rozmyciu. Bez jakiegoś szczególnego donęcania. I wędkujemy. No na lewej się ucieszyło po tym moim spiętym leszczu. Na pewno był taki pod kilogram przynajmniej, no ale nie ma co gadać, jak nie wyciągnięty, nie pokazany. Miałem kamerę na sobie. Myślę, a będę miał w podbieraku, to go sobie nałożę i, i nagram. A tu dupa. Od razu po donęceniu jest ryba. Niestety tylko taki krąp. Jakieś burze nadają. Mamy gdzieś ko go koło godziny dziewiątej. Sam deszczyk to jeszcze mógłbym zostać, a jak burze to będzie trzeba się zwijać. Jeszcze mam końcówkę tej pierwszej mieszanki z dwa trzy koszyki. Później będę już musiał używać tej grubszej. Czystą mieszanką nie chcę raczej cały czas sypać drobnicą. Będzie przychodzić. Tutaj też przerzucałem lewą wędkę, właśnie wtedy miałem brania. Zmieniłem świeżutki robak i kukurydza. Dobijam i lecę. Bardzo mam teraz luźny hamulec w tej wędce, ona jest trochę sztywniejsza. I możliwe, że dlatego spadł mi ten leszcz, albo był po prostu słabo zapięty, nie mam tej feeder gumy. Robię taką mieszankę sobie. Dodałem trochę pieczywka fluo, karmelu. Teraz dosypię jeszcze trochę tej mieszanki i dodam koper melasy. Dość sporo.
Takie. Totalnie pod leszcza. Karmel, koperna, koper melasa. Pieczywko. O ja, ale to pachnie. Trzy godziny wędkowania za mną. Na lewej wędce cały czas dendrobena podpięta kukurydzą, a na prawej dendrobena podpięta większym tym rubinowym robakiem. Tu mam na grubo zanętę. Sobie sobie jeszcze mam za sobą. Trochę ich zostało. Zostało mi topionych robaków. Odsączę i też dodam, one są odmrażane, więc już nie chcę ich mrozić, więc polecimy na grubo. Więcej karmelu i koper melasy i pieczywka. To ma działać. Druga frakcja, pelety. Aha. I więcej peletów. Na lewą wędkę w rozmyciu. No i się uciszyło. No nie, pięć minut. Zestaw w wodzie. Dendrobena podpięta rubinowym. A to taka ukleja. O! Płoć fajna na dendrobenę z kukurydzą. Takie ryby to już się chwali na Bugu. Piękna, patrzcie. dwadzieścia parę centów. Już fajne branie zrobiłem nawet. Przypanowałem takie rzuty z boku. Tutaj na tym stanowisku, bo dwa razy zaczepiłem o drzewo i przypon poszedł. Najprawdopodobniej mam suma pod prąd wali. Już go tutaj męczę z pięć minut. Nie wiem, czy nie wszedł w zaczep. Tak. O, lecie. A dendrobenkę stamtąd przywalił tu pod brzeg, a później tutaj. Puścił. A pierdziele, a taką rolę mi zrobił. Ciekawe, czy jest haczyk, nie. A tak co poza tym mocno grzeje. Brania się uciszyły, jak zakładam białego. To krąpiki biorą. Na dendrobenę teraz było cicho do teraz. Próbujemy jeszcze raz. Haczyk dwunastka na czternastce. Myślałem, że to leszcz, bo takie fajne branie. Niestety nie nagrywałem, znowu się opalam. Jest tak gorąco, że masakra, tak parno. Dam większy ząb kukurydzy i czekam na ciebie, leszczu. No i tak, po tym chyba w sumie wszystko nam spustoszało. Jest godzina dziesiąta trzydzieści. Na lewej wędce cały czas maltretuję dendrobenę z kukurydzą, a na prawej coś tam zmieniam. Myślę, pobawię się trochę, założę same białe. To najpierw kiełb, teraz ukleja średniacko. Mam tu siatkę rozłożoną, wrzucam te rybele. Tak, tak na wagę nie szedłem, bo jest ponad połowę wędkowania, nastawiłem się troszkę grubiej, dendrobena kukurydza. Co szczerze mówiąc, dałem tylko dwa leszcze, leszczyki. Ładną płoć. Kurczę, na prawej wędce jeden ząb kukurydzy. Było szarpnięcie. Dość mocne. Niestety nie zdążyłem. Już pewnie nie powtórzę. Dość długo teraz posłucha była, już się powoli zaraz będę zbierał. Wyjmę rybki, wypuszczę z siatki i będę tam powoli się pakował. Ostatnie rzuty obiema wędkami i będę spadał. Dobiję zanętą.
No, przypon tam wsadzimy chyba. Dobra. Ale gorąco woda w misce. Sakra. Wrzątek prawie. Tutaj założymy jedną kukurydzę. Już nie mam dendroben. Jedna duża kukurydza. Nabijam, leci, a ja się będę składał. Tak pali, że to masakra. Ale burzy jednak nie ma. Dwa leszczyki. Takie o. A reszta drobnica. Krąpik. Krąpik. Łapię co tam większego. O, tu ładna płoć. Pierwszy taki największy, z trzysta punktów, może dwieście pięćdziesiąt. Dobra, reszta to drobnica już. Niech się suszy, zanim się złoży. Dobra, zostały tylko wędki do złożenia. Już składam pierwszą i kosz tutaj już ogarnięto w miarę. Zdejmuję sobie przypon, chowam, bo w miarę nowy. Podsumowując dzisiejsze wędkowanie, no myślę, że mogłem z tego troszkę więcej wyciągnąć w te pierwsze trzy godziny, gdzie miałem te dwa leszczyki, jeden na największa ryba spięta leszcz. Później to już tego suma nie liczę, bo raczej suma szedł pod nurt i no trudny taki do wyciągnięcia, jak już troszkę większy jest na feeder, szczególnie na moje cienkie, w miarę cienkie zestawy. No i tyle. Będę próbował. Jeszcze myślę, dwa miesiące będę sobie jeździł na Bug, gdzieś może jakoś czasem odskocznie sobie zrobię na bajorko, ale jakoś mnie nie ciągnie. Bug to jednak jest natura i, i wolność. No dobra, to ja się żegnam i do następnego. Trzymajcie się, hej. No i pożegnam się takim krąpiem. Do następnego, hej.